One of the most important things in the life of a Christian is talking to God.
Jedną z najważniejszych kwestii w życiu chrześcijanina jest rozmowa z Bogiem. Czy kiedykolwiek o tym pomyślałeś?
Have you ever thought about that? One of the greatest privileges we have is that we can talk to God just like we talk to any other man, and we can hear him talk to us as well.
To jeden z największych przywilejów, jakie mamy. To znaczy, że możemy rozmawiać z Bogiem tak, jak rozmawiamy z każdym innym człowiekiem. Możemy również słyszeć, kiedy On do nas mówi. Chcemy dzisiaj kontynuować nasze rozważania na temat tego, co na ten temat mówił Jezus do swoich uczniów.
And we want to continue looking at what Jesus spoke and taught his disciples about speaking to God, what we call prayer, communicating with God, talking to Him.
Co mówił o rozmowie z Bogiem, którą nazywamy modlitwą, komunikowaniem się z Bogiem, mówieniem do Niego.
And we saw last week how the most important thing about prayer is not the words, but the attitude of heart with which we approach God.
Tydzień temu usłyszeliśmy, że najważniejszą rzeczą w modlitwie nie są słowa, ale postawa naszego serca, z którą przychodzimy do Boga. I najważniejszą rzeczą, którą powiedział Jezus w związku z tym tematem, jest to, że nie powinniśmy udawać, kiedy się modlimy.
And the most important thing Jesus said in this connection was that we should not act. We should not pray in order to impress men.
Nie powinniśmy się modlić po to, aby zaimponować innym.
We must seek honor either from God or from men.
Musimy szukać uznania u Boga, nie u ludzi. Na przykład, jeśli się modlisz, chcąc przez to dać znać innym ludziom, że jesteś człowiekiem wielkiej modlitwy i zawsze mówisz o tym, jak wiele się modlisz, jak dużo czasu spędzasz na modlitwie i tak dalej.
For example, if you pray and you let other people know that you're a great man of prayer or a woman of prayer, and you're always talking about times you spend in prayer, etc., the hours and the days you spend in praying and fasting and things like that,
Ile dni i godzin spędzasz na modlitwie i na poście. W takim wypadku nie ma szans, że otrzymasz odpowiedź na twoje modlitwy.
the chances are that you will not get any answer to your prayer. Do you know that?
Wiedziałeś o tym?
You can pray and fast for days and get no answer from God for any of those prayers if
Możesz się modlić i pościć przez wiele dni i nie uzyskasz żadnej odpowiedzi od Boga na żadną z tych modlitw, jeśli zrobiłeś to, żeby pokazać innym ludziom.
you did it to show men. If you talk about it afterwards to other people, you know, I was praying and fasting for 3 days or 7 days before God.
Jeśli rozmawiasz później z ludźmi i mówisz, wiesz, modliłem się i pościłem przez 3 dni albo przez 7 dni przed Bogiem. Czy wiesz, co Jezus powiedział na ten temat w Ewangelii Mateusza w rozdziale 6 w wersecie 5?
And do you know what Jesus said about that? In verse 5 of Matthew chapter 6, he said about such people, they already have their reward in full.
Powiedział o takich ludziach, że odebrali już całą swoją zapłatę. A jaka jest ich zapłata?
What is their reward? They wanted the honor of men that they are very godly men and women.
Uznanie od ludzi. Opinia, że są niezwykle pobożnymi mężczyznami i kobietami. I zdobyli sobie taką właśnie reputację wśród ludzi, którzy zaczęli myśleć, że oni są bardzo pobożnymi ludźmi.
And they got that reputation from men. Men began to think that they are very godly people.
A Jezus powiedział, tego właśnie chcieli i to właśnie dostali.
And Jesus said that's what they wanted and that's what they got.
Ale nie otrzymają niczego od Boga.
They're not going to get anything from God.
A więc cała ta modlitwa i cały ten post poszedł na marne.
So all that prayer and fasting was wasted.
Z drugiej strony spójrzmy na inną osobę, która nigdy nie informuje nikogo o swoim życiu modlitewnym.
Now, on the other hand, here is another person who doesn't let anyone know about his prayer life. It's all in secret.
Robi wszystko w ukryciu. Być może chowa się w swoim pokoju, ale jego żona lub osoby, z którą mieszkają, mogą coś wiedzieć na ten temat, ale stara się to ukryć.
He shuts the room. Maybe naturally his wife or those living at home will know, but he tries his best to conceal it and hide it from as many people as possible and never talks about his prayer life with anyone.
Chce to ukryć przed jak największą liczbą osób. I nigdy z nikim nie rozmawia o swoim życiu modlitewnym. Modli się do Ojca w ukryciu.
He prays to the Father in secret.
Nie zyskuje żadnego uznania, nagrody od ludzi, ponieważ nikt nawet nie wie, że on się modli, ale otrzymuje pełną zapłatę od Boga, ponieważ Bóg widzi to, co on robi w ukryciu.
He doesn't get any reward from people because nobody knows anything about his praying. But he gets a full reward from God because God sees him in secret.
A teraz moje pytanie do ciebie, drogi przyjacielu, którym z tych dwóch typów ludzi chcesz być?
Now my question is this, friend, which of these two types of people do you want to be?
Czy chcesz zapłaty od ludzi, reputacji bardzo pobożnego mężczyzny lub kobiety, albo człowieka, który dużo się modli?
Do you want a reward from men where you get a reputation as a godly man or a godly woman or a man of prayer or a woman of prayer? Or do you want God to approve of your life and answer your prayer and bless you?
Czy też chcesz, aby to Bóg aprobował to, co się dzieje w twoim życiu i odpowiadał na twoje modlitwy i błogosławił cię? On wynagrodzi ci to jawnie.
He'll reward you openly. People will see when there's a blessing of God upon your life that you are one who prays to God in secret,
Wszyscy zobaczą Boże błogosławieństwo nad twoim życiem, że jesteś tym, który w tajemnicy, w ukryciu modli się do Boga, a Bóg cię wynagradza.
and God rewards you.
A więc to jest pierwsza rzecz, którą Jezus powiedział w odniesieniu do modlitwy.
So that's the first thing that Jesus said in relation to prayer. He said, this is how you should not pray.
W ten sposób nie módlcie się. A jeśli Jezus określił to jako niebezpieczeństwo związane z modlitwą, to możemy być całkowicie pewni, że jest to rzecz, której musimy się wystrzegać w sposób znaczący.
And if Jesus said that as the number one danger in prayer, then we can be pretty sure that that is the thing that we must beware of the most. You know, man is basically religious.
Ludzie są zasadniczo religijni. I wielu z tych religijnych ludzi lubi pokazywać się przed innymi po to, żeby uzyskać reputację, że jesteśmy naprawdę bardzo religijnymi ludźmi.
And a lot of his religion, he likes to show other people to get a reputation before people that we are very religious, holy people.
I jednym ze sposobów uzyskiwania tej reputacji jest dawanie innym ludziom znać, jak wiele pościmy i jak wiele się modlimy.
And one way we get that reputation is by letting people know how much we pray and how much we fast and how much money we give to the Lord's work or what sacrifices we have made for the Lord, etc.
Albo ile pieniędzy dajemy na Boże dzieło, albo jakie ofiary złożyliśmy w naszym życiu.
And Jesus said, be very careful that you don't tell anyone any of these things.
A Jezus powiedział wyraźnie, uważajcie, abyście tego nie robili przed ludźmi.
Let God see it, and that's enough.
Wystarczy, że Bóg o tym wie.
The other thing that Jesus said in Matthew 6 that we should not do is in verse 7, where he said, when you're praying, don't use meaningless repetition as the heathen people do.
Kolejną rzeczą, o której Jezus powiedział, że nie powinniśmy robić, Ewangelia Mateusza, rozdział 6, werset 7. Powiedział, w czasie swojej modlitwy nie powtarzajcie się jak poganie,
Because those heathen people think that they'll be heard for their many words.
ponieważ ci poganie myślą, że dzięki wielomówności zostaną wysłuchani.
This is the second mistake that a lot of people make when they pray.
I to jest drugi błąd, który wiele osób popełnia podczas modlitwy.
They think that God will hear them if they use many words and keep on repeating, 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 repeating the same thing again and again and again, as though God were deaf and he can't hear you if you say it once.
Oni myślą, że Bóg ich wysłucha, kiedy użyją wielu słów, kiedy będą powtarzać, powtarzać i powtarzać w kółko to samo. Zupełnie jakby Bóg był głuchy i nie mógł cię usłyszeć, kiedy powiesz coś za pierwszym razem. I myślą, że powodem, dla którego Bóg wysłuchuje niektórych ludzi, jest ponieważ oni modlą się długo, a tych, którzy modlą się krótko, nie wysłuchuje.
And they think that the reason why God hears some people is because they pray for a long time, and those who pray for a short time, God does not hear. This is another heathen concept.
To jest kolejna pogańska koncepcja.
You know, you think that if you pray for 1 hour, God would definitely have heard you.
Rozumiecie, jeżeli myślisz, że modliłem się przez godzinę, to Bóg na pewno mnie usłyszał.
But if you pray for 1 minute, God won't listen to that because it's too short.
Ale jeśli modlitwa trwała minutę, to Bóg tego nie słyszy. To było za krótkie.
Where did that idea come from?
Skąd wziął się taki pomysł?
When Peter was walking on the water and he turned his eyes away from Jesus,
Kiedy Piotr szedł po wodzie i odwrócił na chwilę swoje oczy od Jezusa i zaczął tonąć w morzu.
and he began to sink in the sea, he turned to the Lord and said, Lord, save me.
Zwrócił się do Pana i powiedział: Panie, ratuj mnie. Ta modlitwa trwała 2 sekundy.
1 or 2 seconds.
To była cała jego modlitwa.
That was all his prayer.
I Pan odpowiedział na nią.
And the Lord answered him.
Jak długo musi trwać twoja modlitwa, aby Bóg ci na nią odpowiedział?
How long does your prayer have to be before God answers it?
Modlitwa Piotra trwała krócej niż 2 sekundy.
Peter's prayer was less than 2 seconds.
A więc nie jest to kwestią długości, czasu trwania.
So, it's not a question of length of time.
It's not a question of repetition, particularly meaningless repetition.
Nie jest to też kwestia powtórzeń, a szczególnie już bezmyślne powtarzanie.
Now we read in the Garden of Gethsemane that Jesus prayed the same thing 3 times.
Oczywiście czytamy o tym, że w ogrodzie Getsemane Jezus modlił się 3 razy o to samo.
But it was not meaningless repetition, it was from the heart.
Ale nie było to bezsensowne powtarzanie, to było z serca.
Sometimes when you have a burden in your heart, you take it before God and you take it again and you take it again and you take it again and until the burden goes.
Czasami, kiedy masz jakiś ciężar na sercu, to przychodzisz z nim do Pana ponownie i potem jeszcze raz, i później jeszcze raz z nim przechodzisz, aż ten ciężar zniknie. A więc nie jest to ten rodzaj powtórzeń, o którym mówi Jezus, ponieważ sam Jezus w innej przypowieści powiedział o modlitwie tak.
So that's not the type of repetition Jesus is speaking about, because Jesus himself said in another parable on prayer, he said about a widow who went to a judge.
Mówił o wdowie, która poszła do sędziego. To jest w 18 rozdziale Ewangelii Łukasza, wersety 1 do 7.
That's in Luke chapter 18, verses 1 to 7, and kept on asking for one thing: give me justice against my enemy.
I ona ciągle prosiła o jedną rzecz. Obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Ona wracała i za każdym razem prosiła o to samo, wciąż i wciąż.
And she went back and said the same thing again, the same thing again, and the same thing again.
Aż w końcu sędzia ją wysłuchał i Jezus powiedział, że tak właśnie musimy się modlić.
So finally the judge heard it, and Jesus said, well, that's how you got to pray.
Czy Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego dniem i nocą?
His elect cry out to him day and night, and don't you think God will avenge them? Jesus said.
W innej przypowieści o modlitwie Jezus powiedział o mężczyźnie, który poszedł do swojego sąsiada, żeby prosić.
In another parable he spoke on prayer. He spoke about a man who went to his neighbor and said, a guest has come to my house, I don't have any food, can you give me some food?
Przyszedł do mnie gość, nie mam nic do jedzenia, proszę daj mi trochę.
And the neighbor wouldn't open the door.
Sąsiad nie otworzył drzwi, ale on nie ustawał, pukał dalej, dopóki sąsiad nie otworzył w końcu drzwi.
And he kept on knocking until the neighbor opened the door.
Tutaj znowu mamy taką samą lekcję.
There again, the lesson is the same. It is persistence in asking for something again and again and again.
Chodzi o wytrwałość w proszeniu o coś, raz za razem. A więc nie możemy mylić wytrwałości, o której Jezus mówi w 11 i 18 rozdziale Łukasza, z powtórzeniami.
So we're not talking about that type of persistence which Jesus himself encouraged in Luke chapter 11 and Luke chapter 18. Here he's talking about meaningless repetition.
Odnosił się do bezsensownych, bezmyślnych powtórzeń.
For example, immediately after this prayer, after this advice,
Na przykład zaraz po tej lekcji, po tej poradzie, którą Jezus im powiedział, jak nie powinni się modlić, dał im przykład tego, jak mają się modlić.
what Jesus was telling them how not to pray, he told them how to pray. He said, when you pray, say, Our Father who art in heaven, and so on in Matthew 6, verse 9 onwards.
Powiedział: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, Mateusza 6, werset 9 i tak dalej.
Now, you can take that prayer and repeat it meaninglessly before God.
Możesz wziąć tą modlitwę i powtarzać ją bezsensownie, bezmyślnie przed Bogiem. Po prostu powtarzasz to jak papuga.
You just repeat it like a parrot. Supposing you say that prayer 20 times.
Załóżmy, że powtarzasz tą modlitwę 20 razy.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, and so on, and you say it 20 times.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje i tak dalej. I powtarzasz to 20 razy.
Is God going to hear it?
Czy Bóg będzie go słuchał? A kto inny powtórzy tę samą modlitwę 50 razy.
And another fellow prays the same prayer 50 times. Is God going to hear him more?
Czy Bóg będzie go bardziej słuchał?
Some people have that idea that if you keep on repeating that prayer 30, 40 times, the more times you repeat it, the more God's going to hear you.
Niektórzy ludzie mają takie pomysły, że jeśli będziesz powtarzał tę samą modlitwę 30-40 razy, im więcej razy powtórzysz, tym bardziej Bóg będzie cię słyszał.
Jesus said very clearly here in verse 7, that is a heathen idea.
Jezus powiedział bardzo wyraźnie w wersecie 7, że to jest pogańska idea.
Not at all
Nieskuteczna.
To od serca zależy, czy Bóg słyszy.
It's the heart that determines what God hears. If it doesn't come from the heart and is a meaningless repetition from your mouth, it has no value at all.
Jeśli to nie pochodzi z serca, a jest jedynie bezmyślnym powtarzaniem, które wychodzi z twoich ust, to nie ma żadnej wartości. Nie myśl, że Bóg cię usłyszy tylko dlatego, że używasz wielu słów.
Don't think that God will hear you because you use many words. It's not in the number of words that determines whether God hears us or not.
Nie chodzi tutaj o liczbę, o mnogość słów. To od tego nie zależy, czy Bóg nas wysłuchuje.
It's a condition of our heart.
Chodzi o stan naszego serca.
So, with these two warnings concerning how we should not pray, one, seeking the honor of men, acting and pretending to be very holy,
A więc mamy dwa ostrzeżenia o tym, jak nie powinniśmy się modlić. Pierwsze, szukanie uznania u ludzi, modlenie się na pokaz, żeby zyskać opinię świętego.
and secondly, repeating ourselves meaninglessly again and again and thinking that if we pray for a long time, God will listen to us.
A po drugie, bezmyślne powtarzanie tego samego raz za razem i myślenie, że jeśli będę się modlił wystarczająco długo, to Bóg mnie wysłucha.
These are the two things Jesus warned against severely.
To są dwie rzeczy, przed którymi Jezus surowo ostrzegał. Dopiero po takim wprowadzeniu dalej mówił swoim uczniom, a teraz powiem wam, jak powinniście się modlić.
Only after that introduction did he go on to tell his disciples, now I'll tell you how you should pray.
Nie bądźcie jak poganie.
Don't be like the heathen. Don't act before men as if you're holy by your prayers.
Nie zachowuj się przed ludźmi tak, jakbyś był święty przez swoje modlitwy.
Don't pray with meaningless repetition.
Nie módl się bezsensownymi powtórzeniami. I właśnie to połączenie.
And this connection, before he began teaching them the prayer, he said one more thing.
Zanim zaczął ich uczyć, jak mają się modlić, powiedział jeszcze jedną rzecz.
He said, don't be like the heathen, because, verse 8, your Father knows what you need before you ask Him.
Powiedział, nie bądźcie jak poganie, ponieważ, werset 8, wasz Ojciec zna wasze potrzeby, zanim mu je przedstawicie. To jest bardzo ważna rzecz, którą musimy zapamiętać.
That's a very, very important thing to remember. See, when you pray to God for something, you're not informing God about a need which He did not know about.
Kiedy modlisz się o coś do Boga, to nie informujesz Boga o potrzebie, której On by nie znał. Jeśli rozmawiasz z jakimś mężczyzną przez telefon i mówisz, wydarzyło się coś takiego albo pewna rzecz jest potrzebna, to mogą to być informacje, których ten człowiek nigdy wcześniej nie słyszał.
See, if you ring up on the telephone and tell a man such and such a thing has happened or such and such a thing is needed, that may be information which that man never got before.
Ale kiedy powiesz coś Bogu, Panie, ta osoba jest chora, On już o tym wiedział wcześniej.
But when you tell God something, Lord, so-and-so sick, well, he already knew that.
Na przykład, Panie, ta osoba nie ma środków do życia, potrzebuje pieniędzy.
Lord, so-and-so needs money, perhaps, to live. God knows that.
Bóg wie o tym.
There is absolutely nothing that God doesn't know.
Nie ma absolutnie niczego, o czym Bóg by nie wiedział.
Please remember that when you pray, that your prayer is not a means of informing God what He didn't know.
Proszę, pamiętajcie o tym, kiedy się modlicie. O tym, że wasza modlitwa nie jest sposobem informowania Boga o czymś, czego wcześniej nie wiedział. A mimo wszystko niektórzy ludzie tak właśnie postępują.
And yet some people act like it. Or sometimes they think that prayer is trying to force God to have compassion on some person whom God is a bit hard-hearted towards.
Albo myślą czasami, że modlitwą można wymusić na Bogu współczucie dla jakiejś osoby, wobec której Bóg jest trochę surowy.
That's all ridiculous.
To niepoważne. Bóg ma więcej współczucia dla wszystkich na ziemi, więcej niż ja i ty kiedykolwiek moglibyśmy mieć.
God has more compassion for everybody in the world than you and I can ever have. And He knows everything that happened long before you and I heard of it.
I wie o wszystkim, co się wydarzyło, zanim jeszcze ty i ja o tym usłyszeliśmy.
And He knows our need before we ask.
I zna nasze potrzeby, zanim go jeszcze poprosimy.
So all these things are not the reasons why we pray.
A więc wszystkie te rzeczy nie są powodem, dla którego się modlimy.
We pray as an expression of our dependence upon God and our faith and our testimony that He's the one who provides all our needs.
Modlitwa jest wyrazem naszej zależności od Boga. To wyrażenie naszej wiary i świadectwo, że to On zaspokaja wszystkie nasze potrzeby.
Once these wrong ideas are cleared out of the way, then we can pray exactly the way God wants us to pray.
Kiedy już pozbędziemy się tych wszystkich złych przekonań, wtedy możemy modlić się w sposób dokładnie taki, w jaki Bóg chce, abyśmy się modlili.